Siema, siema, w tym odcinku pokażę wam, jak pobrać Minecrafta za darmo. Nie zapomnijcie zasubskrybować, zalajkować i skomentować, jeśli poradnik wam się przyda. Pierwsze, co musicie zrobić, to wchodzicie sobie w przeglądarkę, obojętnie, obojętnie jaką, wpisujecie Crystal Launcher i tu klikacie pobierz. Szukacie pobierz exe. Pamiętajcie, tu trzeba wychodzić z tych stronek, co wam się otwierają. I wyskakuje wam coś takiego. Klikacie kliknij tutaj. Czekacie dziesięć piętnaście sekund. W moim przypadku to jest dziesięć. Jeśli wam się coś takiego wyskoczy, klikacie dysk, który chcecie to zainstalować. U mnie to będzie dysk D. Jeśli wam się pobrało, odpalacie. Klikacie więcej informacji i uruchom mimo to. Tutaj wybieracie język. Klikacie zainstaluj. Ja już to mam, to inaczej będę miał, ale wy będziecie mieli coś takiego i dacie konto tam non premium i tylko nick wpiszecie. I tutaj macie wersje, jakie chcecie. Optifine, Blazing Packi, tu wszystkie wersje Vanilla, od najstarszej do najnowszej. No to co, to by było na tyle. Nie zapomnij to zostawić po sobie. Minecraft działa.